Cześć! Ten film poświęcimy schroniskom górskim i powiemy o tym, co warto o nich wiedzieć. Schroniska górskie to dzisiaj normalny element turystycznego krajobrazu, górskiego krajobrazu, ale warto pamiętać, że nie było tak zawsze. Pamiętajcie, że kiedyś ludzie nie chodzili dla własnej przyjemności w góry. Mniej więcej w siedemnastym wieku w Europie narodziła się taka idea, by chodzić w góry dla celów poznawczych oraz dla po prostu przyjemności obcowania z górami, obcowania z tym, co ludziom wydawało się kiedyś straszne, niedostępne i przerażające. Warto jednak wiedzieć, że w górach pojawiali się ludzie, tacy, którzy pracowali w tych górach bądź przemierzali je jako barierę na drogach szlaków komunikacyjnych. Wysoko w górach też zakładano pojedyncze osady ludzkie. I te osady ludzkie bądź pojedyncze domy często dawały początek pierwszym schroniskom turystycznym. Posłużę się bliskim dla mnie przykładem, czyli powstaniem schronisk w Karkonoszach. To góry, w których turystyka zaczyna się właśnie gdzieś w siedemnastym wieku i zyskuje ona bardzo szybko popularność. W tamtym czasie ludzie mieszkali w Karkonoszach już naprawdę, naprawdę bardzo wysoko. I takich pojedynczych domów czy mniejszych osad było bardzo wiele, szczególnie po dzisiejszej czeskiej stronie Karkonoszy. Warto pamiętać, że pierwsze miejsca, które przyjmowały turystów, nie były wybudowane jako schroniska turystyczne, ale były po prostu gospodarstwami, które udzielały noclegu bądź prostych posiłków. Dopiero z nastaniem takiej bardziej masowej turystyki te miejsca wyspecjalizowały się już ściśle do przyjmowania turystów. Nie będzie to jednak lekcja historii dotycząca schronisk. Będziemy mówić o czasach współczesnych. Jeśli chodzi o turystykę, którą uprawiamy w polskich górach, to tych schronisk na swoich ścieżkach spotykamy bardzo dużo. Najczęściej są to schroniska P T T K, czyli schroniska, których właścicielem jest Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze, a w zasadzie spółki wyspecjalizowane z tego towarzystwa. Warto jednak pamiętać, że nie wszystkie schroniska są schroniskami P T T K i możemy w polskich górach zarówno spotkać schroniska, które są własnością prywatną. Schronisko górskie to z zasady miejsce, gdzie po pierwsze powinniśmy znaleźć nocleg i schronienie, a szczególnie jeżeli wystąpią jakieś nieprzewidziane sytuacje typu na przykład załamanie pogody bądź brak możliwości zejścia z gór przed zapadnięciem zmierzchu. To również miejsca, które bardzo często świadczą usługi typu bufet czy restauracja, które pozwalają odzyskać siły i zjeść po prostu posiłek. Są to również miejsca, wokół których organizuje się ruch turystyczny, który, przez który przechodzą najpopularniejsze szlaki, a także zaplecze czasem do działań ratowniczych, jeśli wypadki w górach zdarzają się gdzieś daleko, daleko od normalnych stacji ratunkowych. Jeśli chodzi o schroniska P T T K, to w tych schroniskach powinien być zawsze dostępny regulamin danego schroniska, któremu turyści muszą się podporządkować. Nie ma co zżymać się w zasadzie na to, że takie zasady panują, ponieważ istnieją one tak naprawdę, by zapewnić jakąś, jakąś równowagę między oczekiwaniami turystów a potrzebami również tych osób, które w schronisku pracują. Jeśli chodzi o taką ideę, to schronisko powinno zapewniać nocleg, nawet nocleg w jakimś miejscu, które w sytuacjach awaryjnych można wykorzystać podczas pełnego zapełnienia schroniska. Mówię tutaj o takiej przysłowiowej glebie. Ponadto schroniska powinny właśnie oferować jakąś możliwość zjedzenia posiłku bądź ewentualnie przyrządzenia go w jakiejś kuchni turystycznej. Polskie schroniska P T T K powinny też wydawać turystom wrzątek. Nie jest to określone, czy ten wrzątek ma być bezpłatny, czy pokrywać na przykład koszty samego podgrzewania tej wody. Ale tak z zasady, z takiej idei schronisk być powinno. Pamiętajcie też, że schroniska to miejsca, które służą odpoczynkowi, nabieraniu sił i po prostu schronieniu. Niestety często zauważa się w schroniskach polskich taką sytuację, kiedy wieczorem schronisko przypomina troszeczkę bardziej imprezownię niż, niż miejsce do odpoczynku. Oczywiście warto czasem poświęcić chwilę na uczczenie zdobycia kolejnego szczytu czy integrację między turystami, ale zawsze mm, warto pamiętać o tym, że nie powinno to być kosztem dla tych osób, które w schronisku chcą po prostu odpocząć. Oprócz schronisk górskich P T T K w polskich górach możecie spotkać schroniska prywatne. Tam zasady mogą się troszeczkę różnić i być bardziej dostosowane w zasadzie do tych właścicieli schronisk. P T T K to stowarzyszenie, które utrzymuje schroniska na potrzeby turystów, a w szczególności na potrzeby turystów zrzeszonych w tym towarzystwie.
Ale co, jeżeli chodzicie po polskich górach, to zauważycie, że nawet jeśli znajdujemy się w schronisku prywatnym, to model działania tego schroniska jest łudząco praktycznie podobny do tego, co znamy ze schronisk P T T K. Natomiast warto wiedzieć, że nie wszystkie schroniska musimy utożsamiać z tym jednym towarzystwem, które w polskich górach jest najbardziej obecne. Duża liczba schronisk P T T K i pewnego modelu turystyki, który jest z nimi związany, sprawia, że przenosimy pewne zachowania z, właśnie z tych schronisk na schroniska inne. Nie tylko jeśli chodzi o polskie schroniska, ale na przykład też schroniska będące w, za, tuż za granicą naszego kraju. Warto pamiętać, że polskie góry to często pasma graniczne, więc ym, unikajcie takich sytuacji, by model tej turystyki i oczekiwania nasze turystów też przenosić w inne schroniska górskie, na przykład w Czechach czy na Słowacji. Bardzo często problemem, który pojawia się w rozważaniach turystów, jest na przykład spożywanie własnych posiłków. W schroniskach P T T K z zasady jest przynajmniej takie miejsce, gdzie takie posiłki możemy spożywać. Przynajmniej tak być powinno. Natomiast w schroniskach prywatnych może być już z tym różnie. Tak samo różnie może być w schroniskach chociażby w czeskich Karkonoszach. Pamiętajcie, by nie obrażać się na właścicieli tych schronisk, ale po prostu przyjąć, że tam zwyczaje mogą być inne. Warto pamiętać też, że schroniska górskie mogą posiadać bardzo różny standard. Z jednej strony może to zależeć od y, choćby wiekowości danego schroniska, osób, które nią, nim gospodarzą, y, bądź również tego, jak daleko od normalnych osad ludzkich są te schroniska położone. Pamiętajcie, że wysoko w górach raczej możemy spodziewać się prostych, prostego standardu polegającego na tym, że śpimy na przykład w wieloosobowych salach, na łóżkach chociażby piętrowych, czy nawet w miejscach takich jak poddasza, gdzie udostępniane są na przykład jakieś łóżka polowe bądź materace w przypadku tych nadmiarowych miejsc, które schronisko na nocleg zapewnia. Mogą być również schroniska zgoła odmienne, w których, w których będą noclegi bardziej przypominały standard jakichś takich hoteli górskich. Też zdarzą się takie miejsca, gdzie znajdziecie dwuosobowy pokój, na przykład z własną łazienką. Warto też powiedzieć, że wraz ze zmianą tego modelu turystyki, jaki w ostatnich latach następuje, schroniska też prowadzą remonty i na przykład zmniejszają ilość tych wielkich sal zbiorowych noclegów, a oferują na przykład więcej takich noclegów w podwyższonym standardzie.
Być może spotkaliście się z sytuacją, kiedy w schronisku nie mogliście zanocować. Warto pamiętać, że schroniska mają jakąś określoną pulę miejsc noclegowych i najlepiej jest, gdy rezerwujemy ten nocleg wcześniej. W przypadku schronisk najbardziej popularnych, położonych w najpiękniejszych miejscach, to może być rezerwacja na kilka miesięcy, czy nawet rok przed planowaną wycieczką. Tak po prostu działa dzisiejszy model turystyki czy prowadzenia schronisk. I nie warto zawsze zakładać, że jak przyjdziemy bardzo późno wieczorem prosto ze szlaku, to ten nocleg zostanie nam udzielony z dużą ochotą. Pamiętajcie również o tym, że w schroniskach kuchnie czy bufety działają w określonych godzinach. Jeśli więc liczycie na ciepły posiłek, to też warto przyjść w czasie, kiedy takie schronisko mm, pracuje. Podobnie może być z kwestią zakwaterowania, czy tym, że drzwi do schroniska będą otwarte. Oczywiście najbardziej pożądaną y, sytuacją jest to, kiedy przez całą noc to schronisko jest otwarte i można z nim znaleźć y, schronienie, bo różne przypadki w górach chodzą po ludziach. Natomiast y, bywa z tym różnie i y, możecie nieprzyjemnie czasem się zdziwić. Zapewne sami macie wiele doświadczeń, jeśli chodzi o funkcjonowanie schronisk górskich i noclegi w takich miejscach. Ja sam mam czas, często problemy z zarezerwowaniem noclegu, ale warto pamiętać, że schroniska górskie, idea tych schronisk powstawała wiele, wiele lat temu i być może jesteśmy w takim momencie, kiedy to wszystko się odrobinę zmienia. Zachęcam Was, żebyście podzielili się komentarzami, które ze schronisk w polskich górach są Waszymi ulubionymi miejscami. To raz. A dwa, zapraszam Was do drugiej części tego filmu, w której będziemy mówić o schroniskach alpejskich. Do zobaczenia w drugim filmie.